Witaj w podsumowaniu marca z aplikacją Blaze. Także jeżeli chcesz zobaczyć, ile można byłoby zarobić w marcu, korzystając tylko i wyłącznie z gotowych powiadomień, obejrz te wideo do końca i daj znak, czy to dobry był miesiąc, jeżeli chodzi o same transakcje kopiuj wklej, czy nie. A teraz pokażę Ci aplikację Blaze, jak ona wygląda. W lewym górnym rogu, jak mamy do rozwinięcia menu, mamy coś takiego, w pierwszą pozycję klikamy i wyskakują nam wszystkie pozycje, jakie były po prostu dostępne w aplikacji. Możemy w każdą transakcję sobie wejść. Wejdźmy na przykład w GBP USD i tutaj mamy od razu typ transakcji, czy gramy na wzrosty, czy na spadki, jaki trader wysłał transakcję i następnie parametry, czyli na jakim przedziale czasowym został analizowany wykres, wartości, cena wejścia, zone of action, invalidation level, czyli miejsce naszego stop lossa, exit 1, exit 2 oraz exit 3 to są miejsca realizacji zysków, później status transakcji, czy kompletny, czy poszło na stop lossa i zdjęcie poglądowe, jak wygląda transakcja, jak wygląda trade, tak? Czyli po prostu w jakim momencie znajduje się wykres przy wysłaniu powiadomienia. Później druga najważniejsza zagadka to mamy czat, gdzie każdy trader, który wyśle swoje powiadomienie na handel, po prostu tą transakcję cały czas monitoruje. Czy poszło na take profit, czy poszło na fajniejszy profit, jak jeden tutaj na przykład 1 do 14, czy 1 do 5, czy transakcja zaliczyła nam stop lossa, czy transakcja jest już, czy warto ją zabezpieczyć zgodnie z planem i na przykład czy są zbliżające się newsy na rynku. Także ten czat jest tutaj jedną z najważniejszych opcji na naszej aplikacji Blaze. Plus do tego tutaj, jeżeli chcesz, to masz jeszcze kalkulator do liczenia, jakby to powiedzieć, ryzyka, który jest tak naprawdę jedną z najważniejszych rzeczy w tradingu. I tutaj mamy ustawienia, po prostu, żeby wszystkie powiadomienia nam przychodziły z aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chciałbyś mieć w aplikacji Blaze, koniecznie obejrzyj do końca wideo, żeby zobaczyć, jak wychodzi podsumowanie właśnie z danego miesiąca. Więc przechodzimy do już Excelka, czyli do tego, że pokażę Ci to już na cyfrach, jak to wygląda. Także marzec. Łącznie w marcu było 74 transakcje, w tym 26 transakcji poszło na stop lossa, 13 transakcji osiągnęło pierwszy poziom zysków, 12 transakcji osiągnęło drugi poziom zysków i 23 transakcje, że tak powiem, odleciały lub były na break-evenie, czyli nic nie zarobiliśmy, ani nic nie straciliśmy. I tak naprawdę, gdybyśmy zagrywali każdą transakcję, przeznaczali na przykład 10% konta na jedną transakcję, to w skali tak naprawdę tego jedynie najlepszych możliwych zysków, czyli te TP2, bylibyśmy 235% na plus, czyli byśmy zdublowali ponad dwa razy nasze konto. Przekładając to na cyfry, jeżeli byśmy dawali 10% na jedną transakcję, zaczynając z kapitałem 1000 dolarów, skończylibyśmy to z zyskiem 2359 dolarów, a w najgorszym przypadku byśmy skończyli tam z 2 dolarami na stracie, czyli tak naprawdę wyszlibyśmy prawie na zero. Jeżeli chcesz więcej obejrzeć takich podsumowań, jak radziła sobie aplikacja Blaze w następnych miesiącach, zapraszam do wideo.